Czwarty tom, trzeciego grudnia tysiąc dziewięćsetnego roku. Tajemnica Trójcy Świętej. Naturą prawdziwej miłości jest bycie płodnym. Dziś rano przebywałam poza moim ciałem, znalazłam się z dzieciątkiem Jezus w ramionach. I gdy z radością patrzyłam na nie, nie wiem jak, ale z tego dzieciątka wyszło drugie dziecko, a po kilku chwilach trzecie. Oba podobne były do pierwszego dzieciątka, choć różniły się od siebie. Zdumiona tym widokiem powiedziałam: Och, jakże osobiście doświadczam świętej tajemnicy Trójcy Przenajświętszej. Podczas gdy jesteście jedną tylko istotą, jesteście także trzema osobami. Wydawało mi się, że cała Trójka powiedziała do mnie, ale gdy wychodziło słowo, stawało się jednym tylko głosem. Nasza natura utworzona jest z komunikatywnej, czystej i prostej miłości. Natura zaś prawdziwej miłości posiada tę cechę, że sama wytwarza obrazy całkowicie podobne do siebie pod względem mocy, dobroci i piękna. Nasza miłość we wszystkim, co zawiera, stawia znak różnorodności, po to jedynie, aby wznioślej podkreślić naszą wszechmoc. Tak też jest z naszą naturą, a skoro jest prosta i nie posiada niczego, co mogłoby wstrzymać jedność trzech osób boskich, roztapia się w miłości i tworzy trzy osoby, a kiedy podobnie się stapia, tworzy jedną tylko istotę. Potwierdzeniem prawdy, że natura prawdziwej miłości posiada cnotę wytwarzania obrazów podobnych do siebie lub przyjmowania obrazu tego, kogo się miłuje, jest fakt, że druga osoba, odkupując rodzaj ludzki, przyjęła naturę i obraz człowieka i przekazała mu boskość. Kiedy to mówiły, bardzo dobrze rozpoznałam mojego ukochanego Jezusa, spostrzegając w nim obraz ludzkiej natury. I tylko dzięki niemu miałam ufność, żeby przebywać w ich obecności, bo inaczej kto by się odważył. Ach tak, wydawało mi się, że człowieczeństwo przyjęte przez Jezusa otworzyło relację między Bogiem a stworzeniem, aby stworzenie mogło wstąpić do tronu boskości i być dopuszczonym do ich wzajemnego dialogu oraz otrzymać poświadczenie łask. Och, jakich szczęśliwych chwil zaznałam!
Tak wiele rzeczy zrozumiałam, ale żeby coś napisać, musiałabym to opisać, kiedy moja dusza przebywała z moim drogim Jezusem, gdyż wtedy wydaje mi się uwolniona od ciała. Kiedy jednak ponownie znajduję się w więzieniu ciała, ciemność więzienia i oddalenie od mojego mistycznego słońca oraz boleść tego, że go nie widzę, uniemożliwiają mi opisanie tego i sprawiają, że umieram żyjąc. Jestem jednak zmuszona żyć, będąc przywiązaną do mojego nędznego ciała i uwięziona w nim. Ach, Panie, zlituj się nad nędzną grzesznicą, która żyje chora i uwięziona. Rozbij prędko mur mojego więzienia, abym do Ciebie wzleciała i nigdy do niego nie powróciła.